Hejka kochani, Tarantula się kłania, Ewa Lipka. Witam, piątek 13 października 2023 rok, 8:39 czasu angielskiego. Przepraszam, że tak zaczynam, ale kuźwa, nawet <laughs> co zrobili? Nie, no po prostu żenada. Wiadomości Polska, 15 godzin temu, kiedy to wczoraj było puszczone. Mam tu zaległe nagranie dzisiejsze i wczorajsze. A posłuchajmy, jaka to fortuna. Słuchamy.
Partnerem odcinka jest Fortuna. W Fortunie możesz wytypować nie tylko zwycięską partię czy to, kto zostanie premierem po wyborach, ale również przewidzieć regionalne pojedynki polityków czy nawet wspomnianą frekwencję. Według bukmacherów partią, która zbierze największą liczbę mandatów, będzie Prawo i Sprawiedliwość. Jednak politykom obecnej partii rządzącej może to nie dać możliwości stworzenia samodzielnego rządu. Po bardzo burzliwej poniedziałkowej debacie ciekawym zdarzeniem może być obstawienie, czy PiS przebije barierę 35,5%. Fortuna przedstawiła również zakłady specjalne. Czy Roman Giertych zdobędzie mandat poselski? Czy ogólnopolska frekwencja przebije 63%? Czy premierem po wyborach zostanie Mateusz Morawiecki, Donald Tusk, czy może Rafał Trzaskowski lub Jarosław Kaczyński? Poszczególni liderzy startują z różnych okręgów wyborczych, a najciekawszym pojedynkiem będzie z pewnością starcie urzędującego premiera z Borysem Budką w Katowicach, czy Adriana Zandberga ze Sławomirem Mentzenem w stolicy. Jeśli uważnie śledzicie nastroje społeczne i chcielibyście wytypować wyniki wyborów, pamiętajcie, że macie na to czas jedynie do końca piątku, kiedy rozpocznie się cisza wyborcza.
Czyli do końca dzisiaj. Do końca dzisiejszego dnia. Słuchamy dalej.
Osoby, które zdecydują się założyć konto w Fortunie po raz pierwszy, mamy świetną wiadomość. W opisie pod tym filmem znajdziecie link promocyjny z kodem POLITYKA, który uprawnia Was do specjalnej oferty na start. Możecie liczyć na zakłady bez ryzyka do 100 zł, co oznacza, że w razie niepowodzenia Fortuna zwróci Wam do 100 postawionych złotych na konto. Przypominamy, że obstawiać oraz korzystać z promocji mogą jedynie osoby pełnoletnie. Grajcie odpowiedzialnie i niech Fortuna będzie z Wami.
I niech fortuna będzie z wami. Obstawianie tak jak konie. Tak jak wyścig konny się obstawia. Nie, no po prostu co to w ogóle ma być? Tak jak w Igrzyskach Śmierci w tym serialu. Ileś odcinków tego filmu. I niech fortuna wam sprzyja. I niech fortuna będzie z wami. Igrzyska Śmierci? Pozdrawiam wszystkich tych, którzy będą to oglądać, tego słuchać, a tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.